Cześć, siemka, dajcie, jesteśmy Nomi, witam was na kanale Sajmon 12, a to jest drugi odcinek sezonu trzeciego serii Ten Typ Tak Ma. Mamy drugi odcinek. Jeśli ktoś śledził i oglądał pierwszy odcinek, to kupon nam się zazielenił. Więc na razie punktacja tego sezonu to jest 1 do 0, czyli jeden kupon, który wszedł. Mam nadzieję, że tym razem będzie podobnie i będzie 2 do 0. Powiedziałem, że jak będzie na przykład 6 kuponów z 10, które obstawimy podczas tego sezonu, który będzie trwał właśnie łącznie 10 odcinków, to powstanie sezon czwarty. Na razie wygląda to dobrze, więc jeszcze 5 dobrych kuponów i na pewno będzie sezon czwarty w przyszłości. Więc teraz typujemy w drugim odcinku. Mecze, które weźmiemy pod tapetę, to są oczywiście mecze z Premier League, a nie tylko. Pierwszym meczem, który chcę, żeby się pojawił na kuponie, jest to mecz Liverpool kontra Bournemouth. Liverpool ostatnio wygrał z Olympikiem Marsylią 3 do 0. Bardzo dobry mecz to był, jako kibic Liverpoolu jestem bardzo zadowolony z tego meczu. Mam nadzieję, że podtrzymają tą dobrą pasę i w tym meczu udowodnią swoją wyższość nad przeciwnikiem. Liverpool jest na ten moment na czwartym miejscu tabeli. Ich rywale na 15. Ja tu widzę tylko jedno. Czyste zwycięstwo Liverpoolu. I mam nadzieję, że to wejdzie, że Liverpool wygra swój mecz. Krótka piłka. Liverpool wygrywa. Będę zadowolony. Remis. Będę pół zadowolony, bo jakiś punkt zdobyty. Jeśli przegramy, no to będę zawiedziony, że po takim świetnym meczu z Marsylią będzie kompromitacja. Oby tak nie było. Drugi mecz z Anglii, który weźmiemy pod tapet, to jest mecz, który jest na miniaturce. Arsenal kontra Manchester United. Hit tej kolejki. Arsenal kontra Czerwone Diabły to są na piątym miejscu, Arsenal jest na pierwszym. I moim zdaniem raczej Arsenal wygra Premier League. City zajmie drugie miejsce. Jakbym miał typowe top 4. Trzecie miejsce moim zdaniem zajmie Aston Villa, a czwarte miejsce zajmie mój Liverpool. Tak myślę. To będzie takie top 4, a United myślę, że zajmą albo piąte, albo szóste miejsce w tabeli. Tak bym obstawiał. Dobra. I co tutaj obstawić w tym meczu? No, United ostatnio zdominowało Manchester City, co było niespodzianką dla niektórych pewnie. Wygrała 2 do 0, a mogło być dużo wyżej, bo United dominowało w tym meczu. Arsenal ostatnio wygrał z Interem w Lidze Mistrzów 3 do 1.
Wygrał. I też pokazał, że coś tam potrafi. I mnie kusiło, żeby obstawić w tym meczu. Oba zespoły strzelą gola tak. Że i Arsenal, i Manchester United po bramce sobie chociaż strzelą. I tak bym tutaj obstawiał w tym meczu. Dobra, to byłby drugi mecz z Anglii. Zmierzamy do Włoch. Dwa mecze z Anglii właśnie, tylko te dwa. Do Włoch. I tu się zastanawiałem, bo myślałem nad meczem Como Torino i dać czyste Como. Myślałem też nad Lazio Lecce i dać zwycięstwo Lazio, bo dobry kursik. Jeszcze mnie interesował też mecz Juventusu z Napoli, ale to trudny mecz byłby do wytypowania. No i Roma Milan, dwa hity z Włoch są. Może obstawimy to Lazio. Lazio jest na 9. miejscu tabeli, Lecce jest na 18. Moim zdaniem Lazio powinna ten mecz wygrać. Ostatnio kompromitacja z Como 3-0. Z Hellasem wygrali. Z Fiorentiną remis, z Napoli przegrali, z Udinese remis. A Lecce przegrał z Milanem, z Interem, z Parmą i z Romą. Z Juventusem jakimś cudem zremisowali. Ale zaryzykuję i obstawię zwycięstwo Lazio w tym meczu z Lecce. Że Lazio wygra. I to będzie jedyny mecz z Włoch. No i mecz jeden z Hiszpanii, który obstawimy. Czwarty, który nam domknie. Oczywiście zapomniałem wspomnieć, że w drugim odcinku budżet to jest 20 zł. 10 zł więcej niż w pierwszym. Pierwszy było 10 zł i udało się wejść. W drugim to 20 zł. Oczywiście w ostatnim 10. odcinku będzie to 100 zł do obstawienia. Dobra. I tutaj jaki mecz tu wybrać z Hiszpanii, bo tu też miałem zagwozdkę. Myślałem właśnie Alaves Betis najbardziej. Czy w ten mecz nie pójść? Betis na 6. miejscu tabeli, Alaves na 18. Taka sama sytuacja podobna do meczu z Lazio. I to jest kursik ładnie, ale Betis się skompromitował z Lidze Europy z PAOK-iem, zagrając 2-0. W lidze wygrali z Villarrealem 2-0. No Alaves, no... Nie, ja tego nie widzę, że Alaves to wygrywa. Ja tu obstawię chyba czyste zwycięstwo Betisu. Też tutaj zaryzykuję i dam czyste zwycięstwo Betisu w tym meczu. No i chyba tak to zostawimy. 20 zł obstawiamy. Potencjalna wygrana 342 zł z 20. Dobra, obstawione 4 mecze. I to było na tyle w tym odcinku, drugim odcinku sezonu trzeciego. Ten typ tak ma. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale, bo dobijamy Tak naprawdę powracamy do liczby 900 subskrypcji, którą już mieliśmy, ale przez moją słabą aktywność na tym kanale, zwłaszcza za poprzedni rok, za który przepraszam, no to tak wyszło. Mam nadzieję, że w tym roku filmy będą często. Na razie mi się to udaje. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo mam małą chęć na nagrywanie. Poprzednim nie miałem wcale, wrzucałem tylko czasami jakieś tam filmy. Więc to było na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Do zobaczenia. Trzymajcie się i narka.